Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Synaj, gdzie będę strzelał do różnych czołgów, bo znowu się namnożyły. W tej bitwie nie mam żadnych specjalnych zadań do, za-, do zrobienia, żadnych wyzwań, żadnych y, y, misji. Jadę sobie dla przyjemności i żeby zmarnować boosterka na grindowanie załogi włoskiej. I podświetlają się pierwsze cele i zniknęły mi tam za tą górą. Ja nie bardzo chcę się pchać na szczyt od razu, żeby chronić kadłub mojego pojazdu, a jest to Caro Medio M cztery Hybrid, czyli jest to premka włoska. I tu po kolei, jak widać, zaczęły wpadać już fragi, a ja podjeżdżam bliżej i jednak wyżej sobie wjeżdżam też, żeby mieć możliwość strzelania do tych pojazdów, które wyjeżdżają i podjeżdżają do punktu A, bo jak widać, bitwa toczy się tylko z jednym punktem i tutaj będzie yy, masakra. Będą się pokazywać kolejni chętni, do których będzie można sobie yy, ładnie postrzelać, porobić fragi. O, nie udało się, ten lob nie wyszedł. Puszczam artylerię na te dwa T D ki, które sobie stoją. Jeszcze jakiś średniak do nich dojeżdża. No i tutaj korzystam z osłony, jaką dają te skały. Jeszcze bliżej podjeżdżam, żeby mieć jeszcze lepszy przestrzał. Pokazała się P Z trzy E. Strzał nieudany. Teraz poprawka i trafiony, trafiona gąsienica, a za P Z wpadła asysta. Bardzo dobrze, za asysty też są punkty. Każdy punkt się przyda, trzeba zarabiać. Po prawej stronie pokazał się następny średni pojazd przeciwnika. Taki cwaniak, że chciał nas tutaj objechać.
Na szczęście podświetlił się i teraz jadę do niego, żeby popsuć mu trochę krwi. To jest P Z trzy M, bokiem ustawiona, więc zeszła na strzała. Po tym fragu pojawił się bombowiec do wzięcia, ale ja nie chcę w tej chwili latać. Niech sobie ktoś inny weźmie ten samolot, dlatego że mam przed sobą Mardera trójkę. Bardzo fajny pojazd, o ile ktoś umie zadbać o niego. Niestety takie wyjeżdżane na otwarte pole marderkiem kończy się właśnie w ten sposób. No ponieważ nikt nie wziął bombowca, to ja sobie go wziąłem jednak. Jeszcze tylko zrzucam artylerię na ten średniak ustawiony tam za skałą. No i będę leciał. Do dyspozycji dostałem Iła czwartego z aż dwoma bombami. No na tych berach trudno się spodziewać, żeby ich było więcej, bo tak jak czołgi i samoloty też nie są najwyższych lotów. Poszła pierwsza bomba, no i poszła też druga bomba. Jużki strzelają, bo mam na ogonie jakiś myśliwiec. No dwa fragi z dwóch bomb nie jest źle. I jeszcze nasz sztuch się załapał na trzeci frag z dwóch bomb. No jest, powiedziałbym, nawet bardzo dobrze. Na dole jest Marder. Akurat dla mojej broni pokładowej, no niestety Marder ginie, a ja już nie mam do czego strzelać. Wszystko jest za twarde. Jużki strzelają do myśli-, myśliwca. To jest Focke-Wulf. No ale skończył się nalot. Udało się dolecieć do końca czasu. Nie straciłem bombowca. Jakiś tam mały sukces. Kolejni przeciwnicy pchają się w stronę punktu. Drużynowi przejęli go w międzyczasie. Teraz już będziemy go sobie przejmować. Jest P Z cztery G. No P Z cztery już mają dobre działo, trzeba się z nimi liczyć, ale po poprawce tej P Z już nie ma, nie zrobi nam wielkiej krzywdy. Następna artyleria znowu na ten yy, średniak za kamieniem schowany. Wyjechał M dwadzieścia cztery, trochę strzał spóźniony i tylko krytyk, P Z się pali, ale dostałem za nią asystę. Jest sztuch. Tylko za trafienie.
A P Z trzy L odebrała bułę za sztucha. Podziękuj koledze. Sztuch znowu się pokazał, tym razem dostał krytyka. A moja artyleria zniszczyła M cztery. A za sztucha dostałem asystę. Zobaczcie, że pod ich respem już stoi nasz yy, czołg drużynowy, tam robi masakrę. Jeszcze bomby poszły na lot, no giną przeciwnicy. Nie mają już w tej chwili nic do powiedzenia. Wjeżdżamy do nich na respa. Nie widać żadnego nowego przeciwnika. No tak, drużyna przeciwna utraciła wszystkie jednostki po bitwie. Dostałem za nią medal wytrwałego. Zrobiłem dziesięć fragów. Dobrze jest. Z mojej strony to wszystko. Zostawiam statystyki do prześledzenia. Cześć!